To na każdym zebraniu jest tak, że ktoś musi zacząć.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Klub Inteligencji Prowincjonalnej. Spotykamy się z Wami dzisiaj wyjątkowo we dwójkę. Ja jestem Agnieszka, a to jest Grzegorz.
Grzegorz.
Zazwyczaj siedzi za kamerą albo przy stole montażowym i montuje to, co Wy oglądacie. A dzisiaj wyjątkowo będziemy razem rozmawiać o muzyce, gdyż muzyka jest niezwykle ważnym elementem naszego życia.
Do tej pory w Klubie Inteligencji Prowincjonalnej mieliśmy recenzję kilku książek, gry, serialu, wystawy.
Wystawy.
Brakowało mi osobiście jakiegoś elementu muzycznego, dlatego rzuciłem temat, żebyśmy
Znaczy od samego początku tak naprawdę, jak powstawał klub, to mieliśmy taką nadzieję, że będziemy mogli rozmawiać o muzyce, tylko jakoś się nie złożyło.
wszyscy raptem czytają książki.
Nagle. <laughs> A generalnie rzecz biorąc tak, muzyka dzisiaj będzie trochę taka naszym zdaniem lżejsza przy
Znaczy nie chcieliśmy was e, przytłoczyć naszym, naszym gustem, bo na co dzień trochę słuchamy trochę jednak e, tak zwanego i szeroko rozumianego łomotu przez większość ludzi gdzieś tak postrzeganą, postrzeganego.
zabić łomotu.
Spokojnie rozumiem e, to, jak niektórzy określają to, co słyszą, czego my słuchamy.
Ale dzisiaj łomotu nie będzie, dzisiaj będzie delikatnie,
Wybraliśmy coś naszym zdaniem
co akurat nam ostatnio wpadło w ucho i jest taką y, świeżynką sprzed ilu?
przed miesiąca niecałego może.
Sprzed miesiąca. Taka o bardzo ładna okładeczka. Foo Fighters Medicine at Midnight. I Grzegorz, proszę teraz przetłumacz tytuł.
E, dlaczego ja?
No bo ja przed chwilą mówiłam, ty teraz. Tak żeby był balans.
Moim zdaniem Medicine at midnight może oznaczać lekarstwo o północy?
No, też bym to tak przetłumaczyła. Dobrze, poszło Ci całkiem nieźle. Medicine at Midnight. No tak, i musielibyśmy się trochę wytłumaczyć, dlaczego akurat ta płyta. Bo z jednej strony dlatego, że nie chcieliśmy Was zabić łomotem, którego słuchamy, ale z drugiej strony powstało kilka kontrowersji na temat tej płyty w, wśród nas, między mną a Tobą.
Mianowicie.
No, mianowicie, że ja na przykład powiedziałam, że to jest takie disco, a ty mówiłeś, że nie.
No bo jak posłuchacie, to stwierdzicie, że Aga nie może mieć racji, dlatego że disco tam nie ma wcale.
Aga zawsze ma rację.
Rozumiem, o co może jej chodzić, bo ta płyta mm, odróżnia się od poprzednich wysokim współczynnikiem przyswajalności.
Uuu, no, dobrze ci poszło.
Ładne.
Ćwiczyłeś?
E, nie, nie, wymyśliłem przed sekundą. Naprawdę, ta płyta wchodzi, jak to mówią, fachowcy bez popitki. Oczywiście pewnie nie każdemu, ale nam weszła bez większego problemu. Oboje nie jesteśmy ani fanami Foo Fighters, ani jakoś specjalistami z, z ich twórczości.
Jest to pierwsza płyta Foo Fighters, którą przesłuchałam w całości, ale to pewnie tylko i wyłącznie dlatego, że akurat słuchałam jej w samochodzie i ta płyta, płyta trwała dokładnie tyle, przesłuchanie jej, ile przemieszczenie się z punktu A do punktu B. Tak to raczej wybieram jakieś pojedyncze kawałki, bo tak w całości to ciężko mi to było tak na dłużej strawić.
Tak, Foo Fighters zespołem, dla mnie jest zespołem, który gdzieś tam w swoim dorobku ma mnóstwo fajnych kawałków, ale jakoś nigdy nie przekonał mnie do tego, żeby zagłębić się w ich twórczość na tyle głęboko, żeby zagłębić się na tyle głęboko.
No to masło maślane, okej, okej.
Nie przekonali mnie do jakiegoś...
Nie, nie, nie romansowałeś z Foo Fighters specjalnie.
Nie romansowałem z Foo Fighters.
Ale sam Dave Grohl jest postacią, która cię w jakiś sposób, nie wiem, fascynuje, to może za duże słowo, ale chyba tak ciekawi cię, tak też z naszych rozmów ostatnio wyniknęło.
Tak, Aga zadała mi jakiś czas temu takie pytanie, e,
Kogo chciałbyś takiego znanego, sławnego spotkać?
znaczy nie tyle spotkać, ale tak e, okazję spędzić powiedzmy mm, dzień w towarzystwie, tak.
Posiedzieć, pogadać, poznać.
Naprawdę trudno byłoby mi, trudno było mi wybrać e, taką osobę, bo naprawdę takich inspirujących osób, które gdzieś tam mnie fascynowały i fascynują do tej pory jest mnóstwo. Ale tak sobie pomyślałem przy okazji e, tych ostatnich naszych kontaktów z Foo Fighters, że Dave Grohl jest właśnie taką osobowością. Na, na, na swoich barkach dźwiga naprawdę kawał, e, e, kawał historii muzyki, e, którą gdzieś tam miał okazję współkomponować, tworzyć. E, I nie tylko z Foo Fighters, nie tylko z Nirvaną, ale też e, przecież brał udział w wielu e, naprawdę bardzo fajnych e, sesjach i z jego udziałem powstawały naprawdę znaczące płyty w, histo- w historii, w historii tak zwanego rocka.
No wydaje się tego... Jest taki element w tym, na tej płycie, żeby nie było tylko tak, że tylko ty mówisz, który ja zauważyłam przy okazji kawałka Waiting on the War, że Foo Fighters ma taką tendencję do tworzenia kawałków, oczywiście nie wszystkich, ale mają taki, taki zmysł i nie wiem, czy to Dave Grohl, czy cała, czy cała kapela, do tworzenia takich hiciorów, takich rockowych hiciorów. I to jest oparte na bardzo prostym patencie. Ja to właśnie odkryłam przy okazji tego kawałka Waiting on the War, że tam jest po prostu pewien taki stały schemat, nie wiem, czy właśnie oni sami to wymyślają, czy ktoś im to doradza, że jest taki wolniejszy zaczę- początek, potem jest tam zwrotka, refren, zwrotka, zwrotka, potem jest takie zwolnienie, a potem znowu już na, na pełnej petardzie.
To jest schemat znany od zarania dziejów.
Jak to znany schemat od zarania dziejów, kto tak powiedział?
Ja. Trzeba oddać Grohlowi i spółce, że mają, mm, mają rękę, mają zmysł do tego, żeby powstawały W ich wykonaniu kawałki, które zostają z nami na dłużej.
Takie hiciory tworzą. Mają zmysł. Takie wyczucie. No właśnie, niektóre na dłużej. Ciekawe, jak będzie z tą płytą. Czy ta płyta zostanie na dłużej?
Z tego co wiem, zdania są podzielone, bo już gdzieś tam dotarły do mnie sygnały, że właśnie zarzucana jest tutaj taka zbyt komercyjna chęć, nie wiem, przypodobania się komuś. Z drugiej jednak strony też podnoszone są takie głosy, że to jest naprawdę bardzo fajna płyta i taka optymistyczna.
Mhm. Może na takie czasy to właśnie taka dobra płyta, optymistyczna.
Na pewno jest to płyta, która się wyróżnia na tle tych dziewięciu pozostałych w, w dyskografii Foo Fighters. Na pewno jest to płyta bardzo przebojowa, na pewno płyta, która jest krótka. To też jest jej chyba cecha nie taka oczywista, jeśli chodzi o, o twórczość Foo Fighters. Płyta bardzo szybko się kończy i może dlatego ma się ochotę ją włączyć ponownie. Jest na tej płycie kilka takich kawałków, które po właściwie jednym przesłuchaniu zostają w głowie.
No właśnie, bo one, bo one są takie przebojowe, one są tak zrobione, tak są skonstruowane, żeby właśnie zapadły ci w pamięć szybko. To nie są takie kawałki, yy, to są kawałki o bardzo prostej, bardzo melodyjnej konstrukcji. One nie są skomplikowane.
No nie, ale też są odrobinę różne od tego, co do, do, do czego przyzwyczaiło nas Foo Fighters. E, tutaj te gitarowe hałasowanie poszło lekko w odstawkę e, i Foo Fighters wyprodukowało płytę, która brzmi trochę bardziej popowo, bardziej mm, radiowo bym powiedział e, i ma okazję przekonać do siebie chyba ludzi, którzy na co dzień może z takim czadowym graniem niekoniecznie są za pan brat. Aczkolwiek my jesteśmy jakby przeciwieństwem tego, bo my jednak z, lubimy czadowe granie, a Foo Fighters nigdy specjalnie nie lubiliśmy, a ta płyta jest...
Znaczy ja nie wiem, czy ja...
przekonała nas do, sie, do, do, do siebie, na chwilę przynajmniej, na ten moment.
No właśnie, zastanawiam się na jak długo, bo są to takie kawałki, które tak jak mówię, no fajnie, fajnie się tego słucha. Yy, można sobie mknąć kabrioletem, tak mi się wydaje, zachodnim wybrzeżem Pacyfiku i pewnie tego słuchać yy, albo w jakieś letnie wieczory. No nie wiem, zobaczymy na jak długo. Fajna jest jedna historia związana z kawałkiem, o którym już wspominałam, Waiting on a War. E, kawałek powstał, tak Dave Grohl opowiadał o takiej sytuacji, gdzie jego córka odbierał córkę ze szkoły i córka zadała mu takie proste pytanie, czy będzie wojna. I on tak mierząc się trochę z... Czy mierząc się, czy taka refleksja po prostu do niego przyszła, sam zaczął się nad tym zastanawiać, jak tej swojej córce, córka ma ile? Kilkanaście lat? czternaście, dwanaście? Jakoś tak nie pamiętam, nie pamiętam.
Nie mam pojęcia.
Ale taka już w każdym razie nie jest to takie zupełnie małe dziecko.
On ma chyba ze trzy córki nawet.
No i on, ten kawałek jest tak jakby odpowiedział tekst i ten kawałek jest odpowiedział na, na to pytanie, mierzy się z tym. E, oczywiście, słuchajcie, nie będziemy wam opowiadać o całej płycie, o wszystkich kawałkach, o tych historiach, które usłyszeliśmy e, i obejrzeliśmy na temat tej płyty.
Ale moim zdaniem warto powiedzieć o tym, że y, słuchaliśmy tej płyty e, oddzielnie, ale też słuchaliśmy jej w domu e, wspólnie i,
A, tak, rzeczywiście. I yy,
i dzieliliśmy się takimi wrażeniami, że
co tam jeszcze znaleźliśmy w warstwie muzycznej?
tak. Aga na przykład usłyszała tam Lenny'ego Kravitza.
Lenny Kravitza, tak, to, to pierwsze, ja nawet skłonna bym była, nie wiedząc, że to jest y, Foo Fighters, gdybym usłyszała, szczególnie jeden z pierwszych kawałków na płycie, e, gdybym usłyszała go gdzieś w radiu, to byłabym naprawdę na dziewięćdziesiąt procent przekonana, że to jakiś nowy kawałek e, właśnie Lenny'ego Kravitza. Ale ty słyszałeś coś innego.
Ja, te, ja tego nie słyszałem, ale gdy Aga powiedziała, że słyszy tam Kravitza, ja powiedziałem, właściwie dlaczego nie?
Mhm.
Jest to jakoś tam podobne.
O, słyszy.
Ale na przykład też e, słychać tutaj echa Queens of the Stone Age. E, jeden numer, na przykład Shame Shame, bardzo przypomina e, kawałek Justina Timberlake'a Like I Love You.
Shame.
Słuchałem wersji e, numeru Justina Timberlake'a w wykonaniu Dillinger Escape Plan.
Okej, dobra.
I stąd ją znam.
No dobra już.
Nie, żebym znał Justina Timberlake'a. Ani osobiście, ani z, przez jego twórczość.
Okej. No tak, więc mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was wystarczająco do tego, żeby tej płyty wysłuchać. Oczywiście jak już jej wysłuchacie, to podzielcie się z nami swoimi uwagami, co Wy na ten temat sądzicie.
Myślę, że jeszcze mogę dodać jedną rzecz.
O matko, no dobra, ostatnia.
E, ta płyta e, jest dziesiątą w dorobku, e, ale to jest też e, e, dziesiąta płyta w dwudziestopięcioletniej karierze, dwudziesto właściwie sześcioletniej chyba już teraz e, karierze zespołu. Zespołu, który gdzieś tam e, wyrósł na fundamentach e, tego, czym była Nirvana dla tamtego pokolenia.
Ale też dźwigając trochę chyba taki bagaż za sobą gdzieś, tak? Jednak mimo wszystko.
Tak, i ja ze względu właśnie na to e, mam duży szacunek do Dave'a Grohla, mm, bo on właściwie będąc w bardzo trudnej sytuacji zbudował markę.
Coś zupełnie
Nawet nie, nie, nie chodzi o to, że stylistycznie jakoś tam jest to odległe od, od Nirwany, no jest trochę, ale, ale jakby stworzył na e, fundamentach, które gdzieś tam wychodziły w linii prostej z Nirwany, e, markę, która dzisiaj jest chyba jednym z największych zespołów rockowych na świecie.
nowego.
E, no za to należy mu się niewątpliwie szacunek.
Okej, czyli y, jeszcze raz. Zachęcamy Was do przesłuchania tej płyty. Podzielcie się z nami w komentarzach.
A jak już to zrobicie, to podzielcie się też informacją, czy, czy wam ta płyta pasuje, czy nie pasuje, czy jest fajna, czy nie fajna, w jakich okolicznościach jej słuchacie.
No tak. A jakbyście jeszcze mieli jakiś pomysł, o czym moglibyśmy porozmawiać, bo z chęcią porozmawiamy na temat muzyki. Niekoniecznie z tymi gatunkami, które są nam po drodze.
Dodam, że my bardzo często rozmawiamy na tematy muzyczne, tylko zazwyczaj robimy to mm, prywatnie, a chętnie podzielimy się mm, naszymi opiniami z wami, więc możecie też dać łapkę, zasubskrybować, zapisać nam w komentarzach sugestie, a my chętnie tymi sugestiami, te, te sugestie chętnie gdzieś tam uwzględnimy i podzielimy się później z wami naszymi opiniami na, tych, na ich temat.
W domowym zaciszu.
Dobrze? Czy to, czy to jakoś nie jest zbyt skomplikowane?
Bardzo dobrze. Znaczy ja bym to powiedziała krócej, ale okej. No po prostu yy, komentujcie, subskrybujcie, mówcie, co na ten temat sądzicie.
A na ten moment, na ten początek wiosny, który tuż za oknem, polecamy Wam Medicine at Midnight, Foo Fighters i taki fajny różowy placek.
Pomarańczowe.
Pomarańczowy, oczywiście, że tak. Powiedziałem różowy?
Mhm. Powiedziałaś różowy.
Jesus.
No, okej. Tak, leż, leż, kotku, robisz dobre wrażenie. Jak taka ten.
No tak to się nie przedstawiaj. Fufing, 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 spokojnie.